Zachęcam osobiście do spojrzenia na myślenie krytyczne jako wizję szkoły, jej właśnie rozwoju, stworzenie kultury myślenia krytycznego, które obejmuje właściwie wszystkie aspekty, oczywiście najbardziej szkolne, lekcyjne, edukacyjne, ale to też dotyczy administracji, to też dotyczy zarządzania szkołą, to dotyczy kontaktów międzyludzkich między dorosłymi i między dorosłymi a dziećmi.
To jest bardzo dobry pomysł, bo można szukać bardzo różnych wynalazków, strategii, które są takimi jednorazowymi strzałami, a już od wielu lat słyszymy, że myślenie krytyczne jest kompetencją przyszłości.
Nie taki wilk straszny, że małymi krokami można bardzo dużo zdziałać, że to nie chodzi o to, żeby wszystko zmieniać od razu.
Na pewno zachęciłabym ich do tego, żeby najpierw sami wzięli udział w takim spotkaniu, a następnie porozmawiali ze swoimi nauczycielami, dlaczego to jest istotne w ich pracy i spróbowali ich zachęcić.
Wdrożenie myślenia krytycznego do szkoły na pewno jest kluczem do sukcesu, aczkolwiek wszystkim tym, którzy upatrują w tym szybki sposób na poprawę wyników nauczania, przestrzegam, że to jest długa droga.
Pozwólcie nauczycielom rozwinąć skrzydła. Jeśli to zrobicie, to oni pozwolą je rozwinąć uczniom.
Idźcie w krytyczne myślenie. Pozwólcie nauczycielom się uwolnić od starych metod. Pozwólcie też uczniom być samodzielnymi, być odpowiedzialnymi za swoją wiedzę, ale przede wszystkim stwarzajcie możliwości korzystania z innych narzędzi niż do tej pory stosowane.
Bycie takim odpowiedzialnym i dobrym liderem wiąże się z tym, żeby myślenie krytyczne na stałe zagościło w szkole, w klasie, w ogóle w kulturze edukacyjnej.